Cześć, witam wszystkich po raz kolejny. To już sto czternasty live na kanale Angielski po polsku. Jestem nauczycielem angielskiego, mam na imię Błażej i uczę chętnych, zdecydowanych i ambitnych języka angielskiego tu właśnie, tu właśnie na tym live'ie. I jesteśmy w tej chwili, jesteśmy w tej chwili, przechodzimy przez serię tak zwaną wielkiej powtórki z czasów, tak górnolotnie sobie to nazwałem. I będziemy dzisiaj omawiać czas present perfect, który jest trudnym czasem dla nas, bo nie rozumiemy, dlaczego jest to czas teraźniejszy, a nie przeszły i stąd wszystkie kłopoty, w które, w które się, w które się pakujemy. <clears throat> Ten kanał nazywa się, dla tych, którzy są z nami po raz pierwszy, Angielski po polsku, dlatego że tłumaczę język angielski i jego strukturę gramatyczną właśnie po polsku, tak żeby było łatwiej, i robię to w małych dawkach, po to, żeby było też łatwiej zapamiętać. A robię to codziennie. Do niedawna robiłem to codziennie łącznie z sobotą i niedzielą, a teraz robię to tylko w dni powszednie, w niedzielę odpoczywam i sprzątam garaż nieustannie. I dlatego, i dlatego e, zaplątałem się, przepraszam. Przejdziemy zaraz do slajdów, będziemy oglądać czas Present Perfect. Witam was wszystkich. E, widzę, że się pojawiacie już, bardzo, bardzo mi miło z tego powodu. E, z, jak zwykle sprawdzę obecność za chwilę, czy są wszystkie kraje, które nas odwiedzają. Jest Polska, na pewno widzę już. E, jest Anglia, e, jest Szkocja też na pewno. E, kto jest z Irlandii, proszę się pojawić e, i pokazać się, i ktoś z jakichś innych krajów jeszcze. E, świetnie, jest, e, jest Cardiff, czyli jest Walia. E, I kto jeszcze? I kto jeszcze? Dobra. E, Londyn to, to, to Londyn to stan umysłu też. Nelson wita. Cześć Nelson, Gdańsk, wszyscy są, dobra. <laughs> E, bardzo się cieszę. E, Okej. Jest Irlandia, super, super. I Szkocja, a teraz Holandia, Belgia, Islandia, właśnie się Islandia pojawiła. Holandia, Belgia i Niemcy jeszcze poproszę. Czy są? Obecność trzeba sprawdzić. Nie ma to tak, tak że jest nieusprawiedliwiona. Jest Holandia, świetnie. Ania, Ania dzięki. Guten Abend, mówi ktoś. To chyba po niemiecku. Irlandia obecna. Dobrze. I Belgia, i Holandia, poproszę. Belgia jest, Holandia, a Niemcy? Hmm. Irlandia Północna. Też się liczy jako oddzielny, jako oddzielny kanton. I co jeszcze? Kto jeszcze?
Nikt. Nikt więcej z żadnych innych krajów. Chciałbym, żeby się pojawiły jakieś jeszcze inne, inne kraje. I, a żeby się pojawiły inne kraje, to proszę udostępniajcie tego live'a. Udostępniajcie tego live'a tak, żeby jak najwięcej osób mogło nas zobaczyć. Jak się uczymy tutaj razem, bo ja się z wami też uczę. Moja wiedza angielskiego jest, jest, nie, nie jest pełna, nie jestem native speakerem i zawsze czegoś się też nauczę, jak, jak rozmawiam z kimś albo jak czytam. Jak mi się już wydaje, że tak świetnie wszystko wiem, to sobie otwieram taki amerykański periodyk na, w internecie, nazywa się The Atlantic i tam sobie znajduję jakiś taki długi artykuł, który się czyta z, z pół godziny albo lepiej i, i znajduję tam słówka, których nie znam jeszcze i, i wtedy mi mina rzednie i idę do słownika. Po, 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 polecam wam The Atlantic. To jest świetne, świetne, świetne dziennikarstwo, ale bardzo też poziom języka wywindowany i w życiu tak bym nie, nie umiał pisać, nie, ledwo co to czytam. Także polecam wam też. E, świetnie. Dzisiaj będziemy mówić o czasie Present Perfect. E, czas Present Perfect jest czasem trudnym do ogarnięcia dla nas Polaków, dlatego że tego czegoś takiego jak czas Present Perfect albo, e, albo jakiś tam powiedzmy, mm, powiedzmy odpowiednik Present Perfect w języku polskim nie ma. Nie ma czegoś takiego jak Present Perfect w języku polskim, więc my nie używamy Present Perfect w języku angielskim, bo wydaje nam się, że to jest, że to jest niepotrzebne. Natomiast Anglicy używają czasu Present Perfect nagminnie, więc nie dość tego, że trzeba go rozumieć, to najlepiej byłoby go używać w odpowiednich kontekstach. Jak wygląda, <clears throat> jak wygląda, <laughs> oh no. Jak wygląda czas, <clears throat> jak wygląda czas Present Perfect w zdaniu, to, to może ja wam pokażę na takim banerku zaraz tutaj. E, napiszę jakieś zdanie. I have sold the old bike. Chwileczkę, chwileczkę. Nie to. Nie to. No nie. Może powiem to zdanie. Albo jeszcze raz spróbuję. I have sold the old bike. Save. To jest to. I have sold the old bike. To jest zdanie w present perfect. Przepraszam za, za te niedogodności techniczne. I have sold the old bike. Co to znaczy? Co to znaczy? Co to znaczy? No, że pozbyłem, że, że roweru nie ma, tak?
I have sold the old bike. Kto mi powie, jak to, jak to zdanie będzie po polsku brzmiało? Mm. I have sold the old bike. To jest zdanie w języku angielskim prawidłowo skonstruowane, bez błędów. Jest nawet kropka, która oznacza, że tamto zdanie się kończy. Zdanie rozpoczyna się z dużej litery. E, wszystkie, e, wszystkie słowa są bez literówek. I have sold the old bike. Co to znaczy? Proszę mi przetłumaczyć teraz. E, I, i ja czekam na to tłumaczenie. Nie będziecie dzisiaj tłumaczyć wielu zdań, tylko to jedno. E, tylko to jedno. John mówi, że pozbyłem się, sprzedałem rower, mówi Paweł. E, właśnie sprzedałem stary rower, sprzedałem, sprzedałam stary rower. Magda, tak, świetnie, to jest, to jest tak, sprzedałem stary rower. Monia, sprzedałem stary rower. Monia, czemu piszesz sprzedałem, a nie sprzedałam? Wszystko ok? Sprzedałem, Agnieszka tak samo. <laughs> Sprzedałem. Pola też sprzedałem. Dziewczyny, jak tłumaczycie zdania, to tłumaczcie w, tam w niemęsko-osobowej formie, tak? Sprzedałem, Joanna też, sprzedałem Basia. Słuchajcie, a co, a co jeśli powiem wam, że, że czas present perfect to czas teraźniejszy. I tu zrobiłem takie duże litery, żeby się dobrze wyryły w, w podświadomości. Czas, <clears throat> czas present perfect to czas teraźniejszy. Więc jeżeli czas present perfect to czas teraźniejszy, to jak będzie to zdanie brzmiało? To jest czas teraźniejszy. No to jest tutaj mały kłopot, nie? Bo nie mogę, nie mogę powiedzieć w czasie przeszłym sprzedałem, jeżeli to jest czas teraźniejszy. No to co zrobimy z tym? Czekam na koncie. I tu jest problem, tu się zaczyna duży problem. <clears throat> Tu się zaczyna duży problem, dlatego że to nie jest właśnie czas przeszły. W, języ- w głowie Anglika, w głowie Anglika rower jest... Krystyna, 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 Krystyna. Krystyna. Gdzie jest Krystyna? Tak, zobaczcie. Rower jest sprzedany. To jest bardziej co, to jest to, co jakby w głowie Anglika się dzieje. Rower jest sprzedany. Teraz. To jest teraźniejszość. I jakbym, chci- jakbym chciał tak bezpośrednio to przetłumaczyć, to, to tamto zdanie to brzmiałoby to po polsku tak. Ja mam sprzedany rower. Mam sprzedany już rower. Mam sprzedany rower. Nie sprzedałem, tylko mam sprzedany, ok? Więc e, czas present perfect to, e, to czas teraźniejszy. Justyna mówi, teraz sprzedałam stary rower. Sprzedałam już, jest, już, już w twoim, e, w twojej głowie jest to czas przeszły. A to jest czas teraźniejszy.
E, a zobaczcie to, które się, co tutaj, co tu się teraz pojawiło. Tom has lost his passport. No i znowu e, nasza intuicja e, każe nam przetłumaczyć to zdanie sobie na, e, każe nam przetłumaczyć to zdanie, to zdanie sobie na polski jako Tom zgubił paszport, tak? A w głowie, e, a w głowie angielskiej to zdanie brzmi tak, jakbyśmy rozumieli to, jak, jakbyśmy byli Anglikami, że Tom ma zgubiony paszport. To jest teraźniejszość. E, czas present perfect to czas teraźniejszy, powtarzam. E, I zobaczcie, to słówko present, ono oznacza, ono oznacza teraźniejszy. Więc nie możemy czasu teraźniejszego tłumaczyć sobie na przeszły i, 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 uda i udawać, że nic się nie stało. <laughs> Albo tu. I have already seen this film. Czyli jakby widzieliśmy e, I have already seen this film. Ja już widziałem ten film, prawda? Nie idę na niego więcej. E, I have already seen this film. Czyli, e, czyli ja już widziałem ten film, albo ja już mam ten film widziany, tak? E, jakby e, chcę, żebyście załapali to, że, że ten kontekst tego czasu i ten czas sam w sobie jest czasem teraźniejszym. I have seen this film. Ja mam zobaczony ten film. Mówimy o swoim doświadczeniu. Wiem też, e, mm, wiem też, że e, wiem też, że mm, trudno to jakby sobie tłumaczyć, bo niektóre zdania się nie da tak przetłumaczyć. Nie mogę powiedzieć, e, że zdanie Jane has left the building, to znaczy, że Jane ma opuszczony budynek, chociaż w głowie Anglika tak to brzmi, ale po polsku to już jest w ogóle jakaś jajecznica. Ten film mam zobaczony, C J Grace, tak. E, e, Aga Grabowska. A mi tłumaczono, że to jest czas przeszły, który ma skutek w teraźniejszości. To nie jest czas przeszły, to jest teraźniejszy czas, który ma skutek w teraźniejszości. Zobacz na to zdanie jeszcze raz. I have already seen this film. Mam ten film już obejrzany. Co dalej? Dalej, dalej zobaczmy, <clears throat> dalej zobaczmy po prostu, jak ten czas się układa. E, zobaczmy na kilka przykładów, a w tych przykładach będą kryły się konteksty użycia jego. Czyli zobaczcie, present perfect. E, odmieniamy to I have, you have, he, she, it has, we have, they have i potem e, jest trzecia forma czasownika. Tutaj akurat użyłem być, więc I have been, you have seen. Tutaj jest she, he, it has been, we have been, they have been. I dalej e, zobaczmy na kilka zdań. She has broken her laptop. Ona zepsuła sobie laptopa. Ona zepsuła laptopa, wylała kawę, tak? Zepsuła laptopa. Laptop jest zepsuty. Jest to czas teraźniejszy, pokazujemy nim sytuację, w jakiej się, w jakiej się znajdujemy. She has broken her laptop. Ona ma zepsutego laptopa. She has broken. I zrobiła to, tak? She has broken the laptop. Teraźniejszość, ona, zepsuty laptop. We have bought a new car. My kupiliśmy nowy Kupiony nowy samochód, chociaż to tłumaczenie, które ja proponuję wam, jego się nie stosuje. Tak zdanie się tak nie tłumaczy, tylko tak trzeba je rozumieć mniej więcej, tak? Mamy kupiony nowy samochód. We have bought a new car. Czyli tak, w jakiejś tam przeszłości się to e, zdarzyło, a teraz jest skutek, tak? E, I teraz to jest skutek. Potem kolejne zdanie, it's been a pleasure, czyli it has been a pleasure. Mamy tutaj skrót. It it's, czasami to jest it has, a czasami to jest it is. Tutaj to jest it has. It has been a pleasure, it's been a pleasure. To była przyjemność. E, jakby jak żegnamy się z kimś na przykład, albo wychodzimy z jakiejś imprezy, it's been a pleasure. To dla mnie ciągle jest e, i, e, i była przyjemność. Eve Bąkowska. Hej, jestem tu dziś pierwszy raz, fajnie, tu pozdrawiam. Pozdrawiamy cię też. Fajnie, że jesteś z nami, zostań dłużej. Jesteśmy tu codziennie wszyscy. E, I, i się uczymy. <laughs> A możesz sobie wszystkie live obejrzeć od stu, od jednego do, do stu czternastu, to ci zajmie trzy doby. Ale dasz radę. Dobra. They have come to wrong conclusions. Oni jakby doszli do złych wniosków. Mają, widzicie, i tu się nie, mo- nie mogę sobie przetłumaczyć na polski, że, że mają dosznięte, bo to bez sensu, nie ma takiego słowa. They have come to wrong conclusions, czyli oni jakby doszli do złych wniosków. Nie mam innego wyjścia, jak tylko przetłumaczyć sobie to na czas przeszły, chociaż wiem, że ich wnioski e, są teraz jakby, bo czas present perfect pokazuje nam, że te wnioski są teraz. E, we've done the right thing, zrobiliśmy, we've done the right thing, zrobiliśmy dobrą rzecz. E, I to jest, i to jest jakby, załóżmy, że ktoś, nie wiem, e, pomógł, e, pomógł wyjść, zejść kotu z, z drzewa, tak? Straż pożarna otrzepuje się po takiej akcji i mówią we've done the right thing, zrobiliśmy dobrą rzecz i to jest, i to jest, mm, i to jest właśnie teraz, to jest teraźniejszość. Kot ucieka, straż się cieszy, we've done the right thing, mamy zrobioną świetną rzecz. Oni nie powiedzą we did the right thing, chyba że będzie to na następny dzień i będą mówić o tym wydarzeniu jako o przeszłości, ale jak są tam ciągle, to mówią we've done the right thing, mamy zrobioną świetną rzecz, dobra robota, well done, tak? John, tłumaczenie pomocnicze, doszliśmy do wniosku. Świetnie, tak, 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 jak najbardziej. Nie wszyscy są, poczekajcie, poczekajcie, kontrowersje. Nie wszyscy są zgodni co do tego, że jest to czas teraźniejszy. Ja mówię, że jest mostem między przeszłością a teraźniejszością. Pytałem jakiś czas temu Hugh Dellar, potwierdził, to nie jest czas ani teraźniejszy, ani przeszły. Eee, y, ja bez żadnego trybu... <laughs> Dostajesz bana. <laughs> Nie. E, present perfect jest czasem teraźniejszym, bo jest present, tak się nazywa. Mówi o teraźniejszości. Nie mówi o przeszłości, mówi o teraźniejszości najczęściej. Mówi o stanie, który jest teraz. Mówi o naszym doświadczeniu teraz. E, mówi o tym, co, e, co jest, e, co jest teraz. I rzeczywiście on jakby zahacza o przeszłość, ale jest bardziej teraźniejszym czasem niż, niż przeszłym.
Jeżeli ktoś chce na pistolety, na ten, na, o, o present perfect, to ja chętnie. <laughs> No, no, no to zobaczcie, wszystkie te zdania są jakby, opisują, opisują teraźniejszość. Nawet to drugie, gdzie mówią we have bought a new car. Mamy kupiony nowy samochód. Ja to tak rozumiem. Dużo osób to tak rozumie. Moi uczniowie to tak rozumieją. E, przeczenia I haven't been, czyli, czyli, um, e, czyli e, I haven't jest, jest, jest przeczeniem. You haven't seen, she, he, he, she, it hasn't, tak? Mamy has w trzeciej formie. We haven't been and they haven't been. E, I dalej. E, nie, Ola, nie dostajesz bana, to tylko żart. Poczekaj, zobaczę, co mogę tu zrobić. E, usuń komentarz, zablokuj użytkownika. Nie, dobra. E, I haven't met such a nice girl before, Aleksandra. I haven't met such a nice girl before. Nie, nie spotkałem jeszcze takiej miłej dziewczyny, tak? I haven't met such a nice girl before. I to jest przeczenie. They haven't replied to my emails. Oni nie odpisali jeszcze na moje maile. They haven't replied to my emails. To jest teraźniejszość, tak? To jest teraźniejszość. Nie mam jeszcze maili od nich w mojej skrzynce pocztowej, więc jakby w mojej głowie jest to teraźniejszość yy, taka, że tych maili nie ma. They haven't replied. Oni jeszcze nie odpisali. Nie mają odpisane, tak? <laughs> Zgodnie z moim, zgodnie z moim sposobem tłumaczenia. Alex hasn't called me this week. Alex do mnie nie zadzwonił w tym tygodniu. This week to teraźniejszość, prawda? Czy przeszłość? Czy jedno i drugie? Hmm. Alex hasn't called me this week, czyli Alex nie zadzwonił, nie zadzwoniła do mnie w tym tygodniu jeszcze. I haven't had dinner yet. Nie jadłem jeszcze obiadu. I haven't had dinner yet. Nie jadłem jeszcze obiadu. Mogę to powiedzieć w czasie teraźniejszym teraz, bo jeszcze szanse na obiad są. Mogę, mogę go zjeść jeszcze, ale o śniadaniu bym napisał tutaj w czasie przeszłym już, że I didn't eat, I didn't, I didn't have dinner, albo I didn't eat dinner. A, przepraszam, breakfast. I didn't eat breakfast. I didn't have breakfast this morning. Ale tu jest teraźniejszość, bo coś jeszcze może w tym temacie się e, uda zrobić. E, we haven't decided yet. Nie mamy jeszcze zdecydowane, tak, nie zdecydowaliśmy jeszcze po polsku. We haven't decided yet. Ale wiecie co, to jest bardzo, <clears throat> to jest bardzo ciekawe to, co powiedziała Ola, że to jakby jest czas, który łączy i przeszłość, i teraźniejszość, taki most, jak zły sen, prawda? Bo na przykład jak, jak powiemy ostatnio po angielsku, recently I haven't seen many people, czyli ostatnio nie widziałem zbyt dużo ludzi, bo siedzę zamknięty w domu, lockdown. I haven't seen a lot of people recently. To to słówko recently, ostatnio, to co to jest? Teraźniejszość, czy przeszłość, czy kiedy to jest? Kiedy to jest ostatnio?
No nie wiem. Kiedy to jest, na przykład tak samo, tak samo używa się present perfect z słówkiem today, czyli dzisiaj. Ok, I haven't had coffee today. Nie, ja piłem dzisiaj kawy. To dzisiaj to jest teraźniejszość czy przeszłość? To już się filozoficzne robi trochę pytanie. To wszystko zależy od tego, o czym myślisz i o czym mówisz. Czy mówisz o teraźniejszości, czy mówisz o przeszłości. Jak mówię o śniadaniu dziś o tej porze, to mówię I didn't have. Jak mówię o kolacji i o obiedzie, to mówię I haven't had. Jeszcze może, e, jeszcze może mi się uda. Ok? E... <laughs> Lee, wife home from Poland tomorrow, so back on big T V. Uh, well, <clears throat> uh, uh, lucky, lucky you um, and, and happy days. I dalej. Są pytania. Pytania za pomocą inwersji układamy have I done, have you seen, has she, has he, has it been, have we been, have they been. No, <clears throat> tak jak po angielsku się to dzieje, odwrotnie trzeba e, zrobić. E, have I done, czy ja coś zrobiłem złego? Have I done anything wrong? Zobaczcie, <clears throat> e, pytają tak. Have you paid the phone bill? E, żona pyta męża, zapłaciłeś za telefon? Have you paid the phone bill? E, no to o co pyta? O teraźniejszość czy o przeszłość? A jeżeli o przeszłość, to o kiedy? Ona raczej pyta o teraźniejszość. Ja tutaj teraz <clears throat> tak w zasadzie tylko sugeruję właśnie, chcę udowadniać za każdym razem, że to jest teraźniejszość. I pytanie o teraźniejszość. <clears throat> Have you paid the phone bill yet? Czy zapłaciłeś już, czy już jest zapłacone, tak? Has she decided yet? Czy ona już, e, czy ona już zdecydowała? Czy dosłownie, czy ona ma zdecydowane? I to też to dosłownie bierzcie naprawdę w duży, w duży, w duży taki, nie wiem, cudzysłów, bo, bo tak się przecież po polsku nie mówi, ale może to wam pomoże zrozumieć ten sens. Has she decided yet? Czy ona ma już zdecydowane? Has Tom got the job? Czy Tom dostał tę pracę? Czy on już ją ma? Czy on ją, czy on ją dostał? No bo zobaczcie, po polsku, to może po polsku jest bez sensu. Tom dostał pracę. No to, że co, że dostał i, i, i kiedy dostał i teraz ją ma, czy nie? Nie wiemy, nie? Bo, ale po angielsku wiedzą, mówią Tom has got the job, ma i e, dostał i ma, tak? Has got the job, bo to czas teraźniejszy i ten czas teraźniejszy nam to mówi i podpowiada. E, have you worn the mask in the shop? Czy już nosiłeś maskę w sklepie? Będzie trzeba, prawda? Have you worn the mask in the shop? E, <clears throat> have you worn the mask in the shop? Czy masz już takie doświadczenie? O co on pyta? On nie pyta, czy to było wczoraj w sklepie, czy przedwczoraj, czy, czy w ogóle, czy, czy masz już takie, e, czy masz już takie doświadczenie? Have you worn the mask in the shop? Ok? Bo czas present perfect to też czas, w którym mówimy o naszych doświadczeniach albo o braku doświadczeń. Mówimy takie zdania jak, e, zresztą zaraz one będą. E, has it been difficult? Czy to jest trudne? <laughs> Czy to jest trudne jak dotąd? Has it been difficult? E, czy to, no dobra, spróbuję mojego tłumaczenia. Czy to e, Ma bycie trudne. Nie wiem, nie da się. Czy to jest trudne? I dalej. I've never been to Rotterdam. I to jest czas teraźniejszy i doświadczenia. I've never been to Rotterdam. Nigdy nie ma, nigdy nie, nie, nie byłem, nie byłem po polsku, tak? Nie, nie mam nie mam doświadczenia bycia w Rotterdamie. Tak to brzmi w głowie Anglika. I have never been to Rotterdam. Alice hasn't told me anything. Alice nic mi dotąd nie powiedziała. Czyli jestem w teraźniejszości utrzymywany w, in the dark. I don't know anything. Alice hasn't told me anything. Alice jak dotychczas mi nic nie powiedziała. Have you seen my phone anywhere? Czy masz widziany gdzieś mój telefon? Czy, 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 czy masz go zauważonego gdzieś? Ja wiem, że to tłumaczenie moje, które ja to bez sensu wam tu wpycham jako, jako najlepszy na świecie towar, jest bezużyteczne po polsku, ale chcę wam tylko pokazać po raz kolejny, że, że jakby te zdania powinny być tak logicznie, może jakoś matematycznie w głowie ustawiane jako teraźniejszość. Have you seen my phone anywhere? Czy gdzieś tutaj widziałeś mój, e, mój telefon? Have you seen, have you ever eaten sushi? Czy ty kiedykolwiek jadłeś sushi? Zobaczcie, tutaj czas present perfect jest używany po to, żeby pytać o doświadczenie albo o brak doświadczenia. E, e, tutaj o doświadczenie pytamy, tak? Have you ever eaten sushi? Ale mogę powiedzieć o doświadczeniu tak, no, I haven't eaten sushi in my life, albo yes, I've eaten sushi once in Osaka. E, I, i gdy mówisz o tym swoim doświadczeniu, nie mówisz o wydarzeniu, e, mówiąc, czy byłeś kiedyś w Londynie? Have you been to London? Yes. E, I have. Byłem. No ale kiedy? Nie wiem. To, to, nie, to nie o to chodzi. Chodzi o doświadczenie. She has traveled a lot. Ostatnie zdanie. She has traveled a lot, czyli ona dużo podróżowała. Ma napodróżowane dużo, tak? She has traveled a lot. E, w życiu codziennym bardzo często używa się present perfect, no bo Anglicy też używają go e, nagminnie na co dzień. Jeszcze trochę. I've made this stupid mistake again. Znowu zrobiłem ten głupi błąd. Znowu mam zrobiony ten głupi, głupi błąd. I've made this stupid mistake again. Albo Kate has sold her summer house in Portugal. Kate sprzedała swój e, dom letni w Portugalii. E, ten czas present perfect ma takie też e, jakby konotację, że coś, że coś się stało niedawno. Ona ma, ma sprzedany ten dom, to się stało niedawno, jakby nie mówimy też o dacie. Gdybyśmy mówili, że zrobiła to w, w marcu, to użylibyśmy czasu simple past, bo mówilibyśmy o przeszłości. A tutaj mówimy po prostu o teraźniejszości, o stanie na dzień dzisiejszy. Dom jest sprzedany. I haven't played tennis for ages. Nie grałem w tenisa od wieków dosłownie, tak? A przez lata całe się mówi po polsku, czy tam już od długiego czasu. I haven't played tennis for ages. Nie, nie grałem w tenisa od jakiegoś już tam czasu.
E, have you already checked the bank account, honey? Czy, kochanie, sprawdziłaś już konto w banku, tak? Czy, czy już przyszły <laughs> pieniądze? Albo czy już wyszły? Have you already checked the bank account? Czy ty już to zrobiłaś? Czy ty masz już to zrobione, tak? Have you already checked the bank account? Ktoś pyta o teraźniejszość, a nie o przeszłość. I haven't cleaned the garage yet. To jest zdanie z mojego życia. I haven't cleaned the garage yet. Nie, nie, wy, e, nie wysprzątałem jeszcze garażu. E, I haven't cleaned the garage yet. Tutaj zarastam trochę. E, zobaczcie. Mam, mam tutaj <clears throat> e, roślinność e, się z, z zewnątrz przedostaje do, e, do mojego studia nagrań. E, muszę to uprzątnąć. E, są tutaj też różne przedmioty niepotrzebne. So I haven't cleaned the garage yet, but I have to do it. Ale muszę to, muszę to zrobić. Agata pyta. Nie to. Agata pyta. Can we say she travels a lot? Tak, możemy powiedzieć, ona dużo podróżuje. Ona dużo podróżuje. Tak, możemy to powiedzieć. I e, jeszcze dodatkowo powiem ci, że to od ciebie zależy, jakiego czasu użyjesz w języku angielskim. To zdanie jest e, legalne, tak? Jest ok. E, she has traveled a lot też jest ok. Ale gdy powiesz na przykład she traveled a lot w czasie przeszłym, to jakby będziesz zaznaczać, że ona już nie podróżuje. Nie wiem, może już jest w wieku emerytalnym albo, e, albo nie wiem, coś jej się stało. E, czas przeszły będzie, e, będzie mówił o tym, że to już jest przeszłość dla niej, tak? Jak jakiś jest <clears throat> żyjący pisarz, to powiemy, że he has written, he has written five books, napisał pięć książek. A o Szekspirze powiemy, że he wrote. He has written a couple of books. Uh, Quentin Tarantino has made several films, uh, but um, I don't know, Charlie Chaplin did several movies. So Charlie Chaplin is the past, Quentin Tarantino is the present, so he has made some films. However, Charlie Chaplin is no longer with us, sadly, and we will say he did, he made, he played, he starred in many movies. Okay? Czy macie jeszcze jakieś pytania do mnie? Ponieważ ten przekaz live będzie się już kończył niedługo. Za dużo też nie chcę wam naraz dawać. Ok? Jeżeli nie ma pytań, to, to bardzo się cieszę, że wszystko zrozumieliście naraz.
Do tego wrócimy jeszcze. Będziemy jeszcze mieli jedną lekcję taką, gdzie będę was prosił o tłumaczenie zdań z polskiego na angielski i tam będzie taki podchwytliwy, podchwytliwy zestaw zdań, żebyście się musieli kapnąć, gdzie jest present perfect, a gdzie jest simple past. Ale może jeszcze nie teraz, jeszcze może powiem coś o present perfect jutro i present perfect continuous może jakoś tam zahaczę. Za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. <clears throat> Obrigada, obrigado, Marzanna. I za dzisiaj wam bardzo dziękuję i dziękuję za udostępnianie tego live'a. Proszę, udostępniajcie go, żeby było nas więcej tutaj i żebyśmy się więcą, większą ilością osób uczyli. Papa, dzięki, do jutra. Było mi bardzo miło jak zwykle i czekam już na dzień jutrzejszy. Pa, pa.